Cześć, z tej strony Zielona Małpa i serdecznie witam Was na Kruczym Kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z serii The Wandering Village. Jak widzicie, zrobiło się klimatycznie, nocny deszcz. Ja w ogóle bardzo lubię deszcz w prawdziwym życiu, także taka atmosfera deszczu również w grze sprawia, że czuję się przyjemnie. Tak jesieniarsko trochę. Zobaczmy, co nas czeka. Deszcz niestety się już powoli kończy, ale za chwilę trafimy na grupę osadników, grupę nomadów, zatrutych nomadów, których będziemy mogli dołączyć do naszej drużyny, do naszej osady, albo też nie. A tutaj w tym momencie w kolonii trwają poszukiwania. W związku z tym dobuduję jeszcze kilka namiotów i zaraz będę musiała pomyśleć o tym, czy w następnej kolejności nie wrzucić badań związanych właśnie z mieszkalnictwem, bo zaczyna mi powoli brakować miejsca. To znaczy wiem, że teoretycznie mam całą mapę do tego, żeby zakwaterować moich ludzi, ale jednak chciałabym zaproponować im jednak te warunki jak najlepsze. A w tym momencie te warunki mają takie se. W sensie, no chyba nie chcielibyście kimać w namiocie przez parę lat, nie? Dlatego też, kiedy tylko skończy mi się moje aktualne badania naukowe nad pszenicą, to wtedy będę mogła ruszyć z badaniami związanymi z mieszkalnictwem. Trebusz do karmienia na razie zamkniemy, bo nie jest nam w tym momencie potrzebny kamiennej, także jest tam jakiś progres. Kuchnia Onbu została zbudowana, w związku z czym możemy dla Onbu przygotować jakieś jedzenie. W pierwszej kolejności mamy możliwość jedynie robienia pokarmu dla Onbu takiego standardowego, nic specjalnego, ale myślę, że kilka sztuk możemy tutaj zaplanować. Kilka namiotów zostało wzniesionych. Myślę, że to głównie dlatego, że mamy bardzo dużo drewna ściętego. Pomiędzy odcinkami anulowałam zbieranie tego całego drewna tutaj, dlatego że potrzebuję kamienia w tym momencie. Drewna mam bardzo dużo tutaj wszędzie leżącego, a kamienia mi brakuje. No dobra. Napotykam grupę osadników poszukujących nowego domu. Pozwolisz im dołączyć do swojej osady? Przyjmę ich. Oczywiście, że tak. Zdrowi, głodni, akceptuj.
Być może zahaczymy o jeszcze jedną chmurę, to byłby bardzo deszczowy dzień. Okej, moi ludzie są gotowi na nową przygodę. O, i teraz trafiliśmy na nomadę, tych, którzy szukają nowego domu. Niektórzy są zatruci i wkrótce umrą, ale nie szkodzi. I tak ich przyjmę. I tak ich przyjmę. Na szczęście mamy z zapasem zakwaterowanie zrobione, więc nie muszę się na razie przejmować niczym. I tutaj, o, możemy włączyć jedną osobę, która uleczy chorych ludzi. Jednego lekarza. I znowu pada. No tak jak mówię, ja bardzo lubię deszcz. I cóż możemy? No niestety nie widzę nigdzie kamienia, więc wyślijmy po to drewno. Chociaż tak jak mówię, drewna mamy w tym momencie pod dostatkiem, ale myślę, że takie są po prostu uroki bycia w biomie, chyba dżungla się to nazywało, także jesteśmy w dżungli, także w dżungli. No cóż, najłatwiej chyba znaleźć właśnie drewno. Dobra. Na razie mamy tylko możliwość buraków, więc niech one sobie tutaj rosną. No ledwo nadążamy z tą studnią powietrzną. Na szczęście mamy jeszcze odrobinę możliwości przechowywania, ale ja jeszcze dobuduję jeden zbiornik wody, bo wiem, że później mogą być problemy z wodą. Ale póki studnia wody ta wystarcza, to niech tak jest. I tak pewnie będę musiała zaraz dobudować kolejne. Z tego... Co on robi? Aha, on czeka, bo jest zatruty. Dobra. Czy ktoś do niego idzie? Tak, lekarz osady. Wspaniale, uleczył mi go. No, kurczę. Okej. Czyli zdobyliśmy drewno. No to lecimy po następne drewno. Nie ma tutaj co za dużo filozofować. Myślę, że w następnej kolejności wyślę ich tutaj do tej kolonii. I chyba na razie się wstrzymam z kolejnymi mieszkańcami, ponieważ mam ich w tym momencie już bardzo dużo. Co ty ode mnie chcesz? Czego ty ode mnie chcesz? Jesteś szczęśliwy. To mnie cieszy. Gaylor.
Onbu na razie nie jest zatruty, więc wyłączymy lecznicę Onbu. Za to zatrudnimy placówkę. I zobaczmy, ile mamy bezczynnych osób. Bezrobotnych, bezczynnych mamy aż 11. Cóż, przyspieszymy sobie w takim razie badania, jedzenie i kuchnię. I zobaczmy, jak teraz stoimy. Nadal mamy 8 bezczynnych. No to nic. No to tutaj ziołolecznictwo. Wrócimy tutaj do kamieniarza, dorzucimy kogoś. Tu nie będziemy przyspieszać. Dwóch zbieraczy jagód weźmiemy. Nadal mamy 5. Cóż, jakiegoś jednego bezrobotnego wypadałoby sobie zachować. Apteka Onbu. Zobaczmy, jakie mamy. Ok, mamy jedno antidotum, także tu możemy aptekę Onbu na razie wyłączyć. Jedno antidotum nam w tym momencie wystarczy, więcej i tak nie jesteśmy w stanie zrobić. I co tu jeszcze mamy? Gdzie jeszcze możemy przerzucić zasoby ludzkie? No to wrzucimy do grzybów. I zbieraczy też tutaj wykorzystamy w tym momencie do pozbierania, ile się da z tych zasobów. No w takim razie, skoro mamy tylu zbieraczy, to ja tutaj wrzucę trochę tych drzew do pościnania. Bo czemu nie? Okej. To mamy to zrobione. Zbiornik wody postawiony, także jest ok. Ziółka też niech się pozbierają, bo one mają bardzo konkretne warunki, których potrzebują, także skorzystamy z tego. Wyślemy zaraz tutaj, bo widzę, że Onbu skręcił na południe. Dobra. Wrócili z drewnem. To wysyłam ich do kolonii po ostatnią porcję zasobów ludzkich. I jak wrócą mi stąd, to wyślę ich po kamień, o ile jeszcze będzie tutaj dostępny na mapie. A tu też dorzucę. Jeszcze jednego mam ludka bezrobotnego.
To niech zbiera jagody. I teraz jesteśmy wypełnieni pracą. Tylko jakiś jeden gościu jest bezrobotny, ale jest zajęty, to chyba ten tutaj rębacz. On zaraz będzie mógł coś zjeść. Nasze poszukiwania trwają. To miejsce zawiera trochę świeżego pożywienia, świeżego pokarmu dla Onbu. Tutaj widzimy piękne grzybki. Onbu gustuje w grzybkach, także niech sobie zje. Mniam, mniam. Mniam, mniam. Chyba mu smakuje. No to dobra wiadomość dla nas, że smakuje. I dobra też, że nie musimy jeszcze marnować tych dwóch pokarmów dla Onbu, które mamy tutaj. Dobra. Onbu je. A ja zobaczę, co mogę dobudować. Myślę, że zbudujemy jeszcze jedną farmę w tym miejscu i wrzucimy tutaj jakąś hodowlę ciekawą. Już chyba nie potrzebujemy tutaj tyle tej ścieżki, tak mi się wydaje. Ja tutaj wyrzucę jednego z tych zbieraczy, żeby mógł przyjść i budować.
Okej. Złowrodzy handlarze niewolnikami. Kolonia okazuje się miejscem, gdzie handluje się niewolnikami. Ich przywódca wita cię i próbuje dobić targu. Mamy trzy opcje. Musimy uwolnić tych ludzi. Ktoś powinien odwrócić uwagę handlarza, podczas gdy inni będą szukać sposobu na uwolnienie niewolników. Druga opcja. Musimy ich uwolnić, ale nie chcemy ryzykować. Wykupmy ich, dzięki temu będą wolni. Niestety nie mamy wszystkich rzeczy, których oni chcą, czyli zioła mamy pewnie, ale nie mamy żelaza i szkła. I trzecia opcja, handlując z właścicielami niewolników, wspierasz ich, nie możemy na to pozwolić, odejdźmy stąd. Na tym etapie gry myślę, że możemy zaryzykować. Pewnie ktoś umrze. O, udało się. <laughs> Część niewolników uciekła z miasta niezauważona. Niektórzy z nich dołączyli do naszej grupy, niosąc ze sobą starożytny relikt. I super, bo mamy plus 5 do wiedzy i plus 3 zdrowych ludzi. Akceptuj. No dobra, no to jest zawsze coś. Teraz, tak jak mówiłam, kamieniołom. Niech zbiorą to, co tam jest dostępne. Cóż, wspaniała to była przygoda. Uwolniliśmy niewolników, co oznacza, że chyba jesteśmy dobrymi ludźmi, prawda? Zobaczymy, jak wyglądamy z zakwaterowaniem. Wszyscy są ładnie zakwaterowani. Także jak tylko farma zostanie zbudowana, to również zostaną ludzie zatrudnieni i nie będą mi tutaj darmo zjadzić. A tego byśmy nie chcieli. Myślę, że wybuduję też jeszcze jedną studnię powietrzną. Ona może teraz jeszcze nie jest taka potrzebna, ale wkrótce myślę, że będzie, bo niedługo będzie trzeba robić całkiem spore zapasy przed wejściem na pustynię. I co my tutaj mamy? Mamy farmę i możemy pszenicę, bo widzę, że skończyły się moje badania nad pszenicą. Spróbujmy teraz popracować nad pszenicą. I teraz tak, co możemy zrobić, jeśli chodzi o nasze badania? Wspominałam, że chciałabym zająć się noclegownią, mieszkalnictwem. To myślę, że spróbujemy z tą noclegownią. Jest to coś nowego, coś, czego we wcześniejszej wersji gry jeszcze nie miałam. I zobaczymy, do czego nas to doprowadzi. Także plany na następne dni mamy.
I cóż mogę powiedzieć? Uwolniliśmy niewolników, przeżyliśmy deszcz. Było klimatycznie, było niebezpiecznie. Wszystko skończyło się dobrze. Także ja Wam serdecznie dzisiaj dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku i dajcie znać, czy się podobało. Pa, pa!